Oknem wpada światło różowe, nie wie, że świat stanął na głowie. Wesołe, jakby nic nie wiedziało o tobie.
Połóż rękę na kolanie, no bo co nam pozostało? Poza głuchym jedźmy dalej, może tam znajdziemy nas. Uśpij mnie cichą rozmową, ścisz muzykę, kiedy zasnę. Popraw lekko moją głowę, choćby ten ostatni raz. Na dnie płonie wielki ogień, zbyt daleko, żeby iść. Dziś zostaję w ciepłym domu, nie mam siły, by się bić.